Lęb. Hej, się ma, moi drodzy! Ja jestem i witam was bardzo serdecznie w serii, której dawno nie było, zaniedbałem troszkę, ale w tym odcinku wracamy. Moi drodzy, kim jest tym razem nasz jeden z głównych bohaterów, mianowicie Alvin Junior, czyli AJ. Największy słodziaczak, jakiego znam. AJ, przywitaj się! Hej! Piszcie w komentarzu, jaką osobę chcecie do następnego odcinka, dziękuję bardzo! Oraz każdy, dla nich są bardzo mile widziane specjalnie dla mnie. In Szybciej będą odcinki, także pamiętaj teraz to zrób. Dziękuję. Dziękuję bardzo, AJU, a my lecimy z odcinkiem. AJ to około dwuletnich chłopczyk pochodzenia afrykańsko-amerykańskiego albo afrykańsko kaukaskiego My przypuszczamy, że ojcem jest Alvin, ale oczywiście możliwość jest taka, żeby ojcem był Carver. To takie małe teorie, ponieważ Rebeka kilkukrotnie sugerowała, że ojcem może być Carver, a kolor skóry jakby AJ właśnie mógł wziąć się od matki, czyli od Rebeki. Niestety o jego życiu przed epidemią nie wiemy kompletnie nic, a szkoda napiszcie w komentarzu właśnie teraz, dlaczego nie wiadomo nic o jego życiu przed epidemią. Wygrany komentarz dostanie serduszko. Jest jedną z trzech postaci, które pozostają żywe niezależnie od wyboru graczy w piątym wizercie drugiego sezonu. Pozostałe to Clementine no i Edith. Jest jednym z trzech dzieci w całym uniwersum, które dostały imię ojca. Pozostali to Kenny Jr., czyli Doug, oraz Herschel Green, czyli dziecko Glena i Maggie. Tak samo jest jednym z trójki dzieci, które były potwierdzone i które urodziły się podczas epidemii zombie. Pozostały to właśnie Herschel Green oraz Judith. Jego pierwszym słowem było słowo Clem, które powiedział, kiedy Clementine musiała opuścić New Frontier, a on został z grupą. Tak samo znajduje się na McCarroll Ranch i prawdopodobnie za niedługo dowiemy się, co jest Grane, o co z nim chodzi, albo co robił, ponieważ DLC dodał The and New Frontier, prawda? New Frontier, nie Frontier, prawdopodobnie będzie już za niedługo. I oczywiście zapomniałem powiedzieć najważniejszego, mianowicie jego matką jest Rebeka, a ojciec albo Alvin, albo Carver. Takie podstawowe info, zapomniałem o nim. Także moi drodzy, dziękuję za uwagę, na ponieważ byłem malutki w czasie epidemii, no i się urodziłem wtedy dopiero, przepraszam. Dzięki za uwagę, pisz komentarz z postacią, na następnych odcinka. będę mega wdzięczny. A teraz to no zostaw tego lajka, no zostaw tego lajka, komentarz i suba.